Na pewno bez problemu złożę ten telewizor. Co? To nie wygląda jak telewizor. Czy zrobiłem dziewczynę robota? Ale jak mam teraz oglądać piłkę? Nie, nie chcę wstawać. Cicho, alarmie. A masz. Roboty też mają funkcję alarmu. Co? Znowu? Jak mam to wyłączyć? Łapy precz. Ups. Ach. I można dalej spać. Dzień dobry. Hej. Obejrzę wiadomości. O, telefon mi padł. Wszystko, co potrzebne, mam pod ręką. Mam inny telefon. Ta ładowarka nie zadziała. W takim razie wybierz, jakiej potrzebujesz ładowarki. Przymocuj złącza do tipsów, dodaj rysunek układu elektronicznego, użyj różnych wtyczek. To działa! Mój telefon się ładuje. Dziękuję. Mamo, tato, hej! Tak, poznałem świetną dziewczynę. Spodoba się wam. Za mną, maluchu. Dobra robota. Co? O, posprzątam. U nas musi być czysto. Czy ona sprzątnęła tost po tosterze? Muszę to wyrzucić. Cześć, Kamil. Co ja robiłem? Co się dzieje ze światłem? O, co to? Włączyłam moje wbudowane oświetlenie. Wow, ale to użyteczne. Podoba mi się. Będę czytał na głos. Słuchaj, to mój ulubiony sonet Szekspira. Masz rację, on za dużo je. A ten Kamil. Co jeśli wszystko słyszał? Ale wstyd. Ona znowu gada z lodówką. Ach, te gadżety. Jestem cała czerwona. Dobrze, że mam wbudowany puder. Przymocuj pomalowaną paletkę do papieru piankowego. Zrób wzór układu elektronicznego. Pomaluj farbą akrylową. Połącz krawędzie rzepami. Zrób dwa rękawy. Poprawię makijaż. Pa, lodóweczko. Ale jesteś blada. Lepiej sprawdzę, czy wszystko gra.
Zupełnie nas nie rozumieją. Najważniejsza zasada bezpieczeństwa to zawsze nosić okulary ochronne. Okulary ochronne. Wow! To orzech. Nie rozłupiesz go w ręce. Więc musimy użyć młotka. Jedno uderzenie i gotowe. Ach tak, jedno uderzenie i gotowe. Ups. Mój zupełnie nowy telefon. O nie! Nie trafiłam, przepraszam, chciałam rozłupać orzech. Wow, mogę go rozłupać ręką. Muszę gotować. Kuchenka mikrofalowa. Ekspres do kawy. To wystarczy. To dla Kamila. Dziękuję. Nie podglądaj. Niespodzianka. Co tu się stało? Kamilu, spróbuj tego. Sama to ugotowałam. Rozpuść czekoladę. Wlej do formy w kształcie śrub. Pokryj zastygnięte czekoladki jadalnym perłowym proszkiem. Zrób kilka śrub i nakrętek. Włóż je do ozdobnego pudełka. Wybacz, nie jestem głodny. Tylko gryza. To jest pyszne. Smakuje mi. Dziękuję. Smakowało mu. Hurra! Spóźnimy się. Szybko. Hej, co z tobą nie tak? Padła bateria? O nie! Jej serce już nie bije. Wytnij serce ze styropianu. Pomaluj farbą akrylową. Ozdób trybami i kołami. Dodaj łańcuszek. Zobaczmy, co jest napisane w instrukcji. Naprawię cię. Tak! Nie. Muszę zadzwonić na infolinię. Czy potrzebujesz pomocy technicznej? Proszę, pomóż mi. Zrobiłam wszystko, co mogłem. Nie martw się i zaufaj mi. Jestem profesjonalistką. Klucz dwunastka, szczypce, śrubokręt i jeszcze jeden. Prawie gotowe. Już! Kamil! Dziękuję. Zawsze do usług. Hej! O! Coś między nami zaiskrzyło. Nawet najnowocześniejszym robotom czasami rozładowują się baterie.
O, coś nie tak? Rozładowała jej się bateria. Chyba potrzebuje więcej energii niż to. Pomaluj puszkę coli na srebrno, narysuj kolorowe segmenty, żeby wyglądało jak bateria. Proszę! Zadziałało! A ja dokończę to, co zostało. Muszę tu posprzątać. I to już! Okazuje się, że napój świetnie działa na robota. Misja wykonana. Chciałem zapytać. Wow, kiedy to zrobiłaś? Dobra robota, jesteś niesamowita. Uwielbiam te chipsy. Kamil, to śmieciowe jedzenie. Oddaj mi to. Nie możesz tego jeść. Czas wypróbować nowego pada. Zawróć. Usiądź. Otwórz chipsy i nakarm mnie. Nieźle, podoba mi się. Jak można pomylić przedłużacz z rozdzielaczem? Jasne, szefie, już sprawdzam. Nie ma internetu. O, Natalia! Hej, proszę, udostępnij internet. Jasne! Wow, ale prędkość! Hej, już jestem. Kamil, nie tylko ty. Lubię cię. I ja ciebie. Nie mogę oderwać wzroku. Piękna. Tak? A masz. A, dlaczego? To cię nauczy, żeby nie patrzeć na inne dziewczyny. To nie tak. Co? Czy to pierścionek zaręczynowy? Wyjdziesz za mnie? Oczywiście, że tak. O, Kamil. No tak. Aktualizacja. Ciekawe, ile to zajmie. Może ją jakoś zrestartować.
Kamil! Natalia, już nie jesteś robotem. Jesteś prawdziwa. Oto siła miłości. Podobał ci się nasz filmik? Napisz w komentarzu, czy ciekawi cię, co stanie się dalej. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych przezabawnych filmików od Troom Troom.